Moje serduszko wita Wasze serduszka i zapraszam wszystkich chętnych na warsztaty rozwoju duchowego Spotkanie Duszy, które odbędą się we Wrocławiu w dniach piętnastego i szesnastego luty na ulicy Ofiar Oświęcimskich siedemnaście na czwartym piętrze. Pod tym filmem jest filmik, który pokazuje, jak to wszystko wygląda we Wrocławiu. Czas rozpoczęcia warsztatów godzina dziesiąta, zakończenie między siedemnastą a osiemnastą. Warsztaty są jednodniowe. Koszt warsztatów to sto pięćdziesiąt złotych od osoby za jeden dzień. Jeżeli ktoś chce zostać na drugi dzień, to opłata jest liczona razy dwa. Na warsztaty potrzebujecie zabrać ze sobą kocyk lub mata do leżenia, żeby było wygodniej. Może być poduszka pod głowę, opaska na oczy. Na miejscu nie ma posiłków, jest woda mineralna, kawa, herbatka, ciasteczka, owoce. Zgłoszenia proszę kierować na arondiagnosta małpa interia kropka p l. Numer konta do wpłat za warsztaty jest podany pod tym filmem, tak jak i wszystkie informacje. Jest to nauka medytacji, uczymy się tam medytować. Przeważnie są trzy medytacje. Medytacja, w której łączymy świadomości, medytacja, w której poznajemy swoją duszę i medytacja, w której podróżujemy z opiekunem, podróżujemy po polu zdrowia, gdzie leczymy swoich bliskich, leczymy też siebie, po polu marzeń, polu kreacji, ścieżki życiowej, wszystko w zależności od osób, które przyjechały na warsztaty. Wtedy, odpytując o intencje, tworzę pierwszą medytację adekwatnie do próśb ludzi. Bardzo często jest tam też zamknięcie przeszłości, jest tam też pole rodziny, pole związków. Jest również oczyszczanie ze wszystkich klątw, złorzeczeń, uroków, podczepień z tego z poprzednich wcieleń, z negatywnych emocji, po to, aby człowiek poczuł tą lekkość życia. Oczyszczanie również tego, co leży na sercu, oczyszczanie też przestrzeni zdrowia, tych obciążeń, eliminacja przyczyn chorób, więc są one dość rozbudowane i bardzo się z tego cieszę, że ewoluują wraz z Wami.
Wszystko po to, aby głos duszy był słyszalny i umysł nie negował głosu duszy, głosu podświadomości, aby te wszystkie nasze kochane świadomości, które w nas są, czyli dusza, podświadomość i świadomość będąca w rozumie, idealnie ze sobą współpracowały i abyśmy świadomie mogli korzystać z podpowiedzi duszy, z tego, co jest w naszej podświadomości, czyli mamy wejście do swoich wcieleń poprzednich i tam możemy patrzeć, co możemy zmienić, co narozrabialiśmy, ale też co pięknego tworzyliśmy w swoim życiu wiecznym. No i nasz kochany rozum tutaj zamykanie programów, blokad, automatyzmu działania. Jest również spotkanie z, ze źródłem, z Bogiem i również spotkanie, które jest na tak zwanym teście wiary, jedno z najprzyjemniejszych spotkań niedawno wprowadzone na tych warsztatach. Wszystko to po to, aby ludziom żyło się lżej, aby zrozumieli te zmiany na ziemi, jakie są, i aby zobaczyli to swoje piękne światło, które mają w sobie, a bardzo często przestali w nie wierzyć. Wszystko to jest właśnie po to, abyście patrzyli na siebie i na innych ludzi przez pryzmat światła istoty boskiej, a nie przez pryzmat materii, tego co widzicie w lustrze, chociaż to świątynia naszej duszy, więc też każdy z Was może dbać o tą świątynię. No i medytacja. To takie piękne wejście w swój świat, we swoje wnętrze, zobaczenie, że ta świątynia, którą widzimy w lustrze, może tworzyć coś bardzo, bardzo pięknego. Wejście w świat, który ludzie mówią, że nie istnieje, a potem okazuje się, że to jest takie proste. I tutaj na warsztatach przychodzą osoby, które były już na nich, na nich, osoby, które przychodzą pierwszy raz. No i bardzo <laughs> często słyszę to, Boże, jakie to proste, dokładnie takie jest. To wszystko kwestia relaksu, kwestia uśmiechu, kwestia odprężenia, no i spojrzenia na siebie trochę dalej niż to, co nam powiedziano w szkole, na religii. Właśnie to jest piękne, że tam przychodzą wyznawcy różnych religii, ludzie, którzy też nie wierzą w Boga, ludzie, którzy mają różne doświadczenia życiowe, ale właśnie to wszystko jednoczy ich, że mają w sobie to piękne, cudowne światło, które odkrywają, tak? I nagle się okazuje, że wow, jak mogłem tego nie widzieć, jak mogłem nie wierzyć w to, że mam w sobie coś tak pięknego, energię boską, tą boskość, doskonałość. No i wtedy, kiedy zaczyna się korzystać z tej doskonałości, ze wszystkich świadomości, życie staje się lżejsze. Droga każdego człowieka jest inna po warsztatach i każdy, korzystając ze swoich świadomości, może inaczej doświadczać, ale wiele osób rozpoczęło drogę ducha, właśnie rozpoczęło widzenie pozazmysłowe, tak to mogę powiedzieć, zaczęli widzieć aury, zaczęli być medium, pracować z energiami, pomagać ludziom i to jest bardzo, bardzo piękne. Wreszcie są wolni od wszystkich dogmatów, schematów, tych tak zwanych norm społecznych. No i właśnie Medytacje dają taką wolność, wolność w myśleniu, wolność w mówieniu, wolność w sobie, taką, że człowiek wreszcie jest sam sobą, może mówić to, co myśli i nie reaguje na jakieś szpilki, na jakieś wyzwiska, na jakieś takie obciążenia z dogmatów, ze schematów. To jest bardzo piękne i ludzie potem mówią: Boże, wreszcie jak to, co tyle lat we mnie było, zostało powiedziane w rodzinie, tutaj w najbliższych, wreszcie ja jestem wolny. No a ci, którzy nie umieją tego przyjąć, bo mają jakiś schemat w swoim rozumie, który nie rozumie tego wszystkiego, oni muszą się zmierzyć z czymś nowym, tak, z wolnością tej osoby i bardzo często obserwując to, jak się zmienia po warsztatach, jak się zmienia dzięki temu, że medytuje, że jest sobą, jaką, jak nabiera siły, odwagi, pewności siebie, wtedy oni sami zaczynają również interesować się tym, skąd się to wzięło. I to jest bardzo piękne, że na warsztaty przyjeżdżają całe rodziny, przyjeżdżają osoby ze swoimi partnerami, partnerkami i mówią: pół roku temu, rok temu mój partner kompletnie tego nie brał pod uwagę, nie wierzył w to, a teraz, kiedy widzi uśmiech, radość i szczęście, jak to wszystko działa, po prostu przyjechał ze mną. To jest najlepsza rekomendacja tych warsztatów, ale tak jak powiedziałem, wszystkich chętnych zapraszam, po prostu jest tam połączenie świadomości i wejście na wiele, wiele nieznanych dotąd obszarów, płaszczyzn naszego kochanego wszechświata, tego, co stworzyło źródło, Bóg, tak aby właśnie nasz kochany umysł zaczął to widzieć, akceptować i rozumieć i umieć się po tym poruszać, bo właśnie po to robię medytację, aby osoby umiały się poruszać po świecie ducha, po świecie istot pozaziemskich, po własnych wnętrzu, po właśnie swojej duszy, podświadomości, życiu wiecznym, połączyć się ze źródłem i podróżować po kosmosie, rozmawiać.